Kłaniam się Państwu i naszym gościom. Aleksandra Karasińska, dyrektorka Fundacji Ringier Axel Springer. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Bogusław Chrabota, dziennikarz Rzeczpospolita. Dzień dobry.
Witam Państwa, dzień dobry.
I publicysta Piotr Grzybowski. Kłaniam się.
Też dzień dobry.
Steve Witkoff sprawdził się jako wysłannik prezydenta Trumpa na Bliskim Wschodzie. Teraz odgrywa znaczącą rolę w rozmowach z Rosją. Udzielił dużego wywiadu telewizji Bloomberg. Mówi, że pełne zawieszenie broni na Ukrainie jest bardziej skomplikowane. Za kilka tygodni możemy uzyskać pełne zawieszenie. Wtedy mogłoby dojść do osobistego spotkania prezydenta Trumpa i prezydenta Putina. Rosja jest dla Ameryki kluczową relacją. Dążymy do normalizacji stosunków. Podczas rozmów wszystkie inne rzeczy są omawiane. Chiny, Iran, Bliski Wschód, proliferacja nuklearna, mówi Witkoff. Zniesienie sankcji nie było omawiane. Ropa rosyjska jest dziś sprzedawana tanio do Chin i Indii. Z pewnością widzę świat z Nord Stream. To Witkoff, a teraz nasi komentatorzy, no bo Amerykanie są teraz oskarżani o naiwność w tych rozmowach z Trumpem. I czy oni są naiwni, negocjując w trudnych warunkach z trudnym, wymagającym partnerem zawieszenie broni, pokój? Czy naiwnością jest przekonanie, że można zatrzymać Rosję w Ukrainie? No bo jak to zrobić? Aleksandra Karasińska.
Pan redaktor powiedział, że trudne warunki z trudnym partnerem. Zgadzam się tylko z częścią tego zdania, a mianowicie trudnym partnerem. Trudne warunki Amerykanie sami sobie zrobili, dlatego że Rosja dostała wszystko, zanim zaczęła negocjować w zasadzie. Putin dostał wszystko na talerzu i Nord Stream, i odcięcie Ukraińców od zbrojeń, i odcięcie od wywiadu, od danych wywiadowczych, i odsunięcie od stołu Europy negocjacyjnego.
Mi się wydaje, że dostałby wszystko, gdyby Trump na początku powiedział, to weźcie całą Ukrainę, a tego nie powiedział.
Oni w zasadzie nie powiedzieli też, po pierwsze powiedzieli też nie dla NATO, ale też powiedzieli właściwie,
A pani liczyła na to, że Ukraina wejdzie do NATO?
ja nie liczyłam na nic konkretnego, liczyłam na to, że na dzień dobry Putin nie dostanie całego zestawu swoich marzeń. Natomiast widać, że tak naprawdę to nie bezpieczeństwo Ukrainy czy bezpieczeństwo Europy liczy się w tych negocjacjach, tylko interesy Stanów Zjednoczonych i to bardzo specyficznie pojmowane interesy Stanów Zjednoczonych, raczej z takiego właśnie punktu widzenia biznesmena, transakcji, co my możemy ugrać w najbliższych paru latach, ceny ropy, dostęp do tych złóż minerałów, niż długofalowa strategia mocarstwa globalnego, jakim jest Stan, jakimi są Stany wciąż. Wydaje mi się, że to poważne błędy i źle wyglądają te negocjacje.
A Europa ma taką odpowiedź na pytanie, jak gwałtownie zatrzymać Rosjan w Ukrainie?
Europa robi co może w bardzo trudnej sytuacji. Może odwrócę teraz to pytanie. Myślę, że to Europa i liderzy europejscy i liderki tacy jak Kaja Kallas są dzisiaj w bardzo trudnej sytuacji, bo jak widzimy, opuścił nas główny nasz sojusznik. Więc dzisiaj Europa rzeczywiście bardzo szybko, jak na Unię Europejską, jak na tyle państw, które muszą się dogadać, i tak historyczne problemy związane z wzajemną nieufnością dotyczącą zbrojeń, granic wspólnej polityki międzynarodowej, szybko te bariery przełamuje. Więc ja jestem zbudowana tym, że Keir Starmer, czy Emmanuel Macron, czy Ursula von der Leyen stają na wysokości zadania w tak trudnej sytuacji geopolitycznej i rzeczywiście robią bardzo szybkie kroki, to znaczy uchwalają wspólny dług, wspólne zbrojenia, informacje przekazują sobie i widać, że to, co się stało, będzie Europę cementować, będzie Europę jednoczyć.
Niemcy wydadzą masę pieniędzy na zbrojenia, czyli na te niemieckie zakłady przemysłowe, które zatrudnią zwalnianych w koncernach samochodowych, no i infrastruktura, czyli autostrady, drogi, kolej.
Owszem.
Czy te negocjacje z kolei amerykańsko-rosyjskie to jest sukces czy kapitulacja, Piotr Grzybowski?
Oj, to jest strasznie, strasznie długi temat, Grzegorz, jest, ale ja...
Ale pytanie jest proste. Sukces czy kapitulacja?
Jedyna możliwość to jest. Znaczy tutaj pani redaktor była uprzejma, wspomniała coś o jakimś wspólnym działaniu Unii Europejskiej, nie tylko, no bo Wielka już jest poza Unią, oczywiście jest w NATO. No ja bym się bał jeszcze po przecinku powiedzieć i wspólna wojna, tak w konsekwencji ewentualnie. No myślę, że to nie jest dobra droga. Znaczy innej biurokraci unijni czy europejscy nie potrafią wymyślić. To znaczy jakieś takie weźmy się i zróbcie jest, jakieś szukanie rozwiązań. Pomysłem na realne wzmocnienie obronności i potencjału militarnego Unii Europejskiej jest zaciągnięcie kredytów. No to jest naiwność dziecka z przedszkola przede wszystkim. Znaczy poziom mentalny zrozumienia zagrożeń współczesnego świata przez elity europejskie jest żałosny, no tak powiem wprost, prawda?
No ale żeby wyprodukować armatę, potrzeba pieniędzy.
Więc teraz potrzeba przede wszystkim inżynierów, myśli i też pieniędzy, tak, na koniec, ale przede wszystkim trzeba woli, decyzji. Produkowanie czegokolwiek zaczyna się od decyzji, chcemy wyprodukować, a nie udajemy, pudrujemy rzeczywistość. No Unia Europejska najpierw nakarmiła Putina własną kasą, mówiąc krótko, licząc na to, że to już jest taki demokrata, to zacytujemy też unijnych chyba polityków, tak, on już się zmienił, prawda?
No i Obama też to samo.
To już taki Putin to już taki jest demokratyczny, tak? Taki współczesny, taki europejski, tak? Przyjmowany. Ja nie chwalę, bo to i od Bunga Bunga można zacząć, i Austriaków, którzy go tam gościli po różnych Po różnych tam, na różnych imprezach i tak dalej, i Francuzi, i Brytyjczycy, prawda? No to, co Angole zrobili u siebie z przyjmowaniem kapitału rosyjskiego, no to tylko można powiedzieć, jest jakiś modelowy przykład głupoty Brytyjczyków.
No dobrze, ale to było.
Nie. Anglicy zawsze, zawsze każdy kapitał przyjmą. Tak było, tak jest i tak będzie.
Tak, no, ale nie tylko Bogusław, nie tylko Anglicy, no i Niemcy, i
Niezależnie od tego, czy on jest brudny, czysty.
To akurat prawda.
Szwajcarzy, i wszyscy po kolei. <laughs> Tak, czyste pieniądze, tak, pekunia nie śmierdzi, tak.
No właśnie.
Natomiast wracając do tematu, no nie zrobiła Unia Europejska, ani żadna Komisja Europejska, ani żaden polityk się nie odważył realnie stanąć, ani być liderem jakiegoś formatu protestu.
Wespazjan.
Wszystko to, co dzisiaj się dzieje, jest tylko i wyłącznie w rękach amerykańskich, bo nikt inny nie jest...
Ale to, co robią Amerykanie, to jest kapitulacja czy sukces?
Nie wydaje mi się, Grzegorz, znaczy spójrzmy na to ze strony racjonalnej, takiej, powiedział, anglosaskiej i amerykańskiej. No, jak sobie sięgniemy w historii, warto, Poczdamy, Jałty, inne rzeczy, prawda? To się wszystko zawsze działo, te duże ruchy działy się zawsze z pogwałceniem prawa międzynarodowego i z poszkodowaniem państw małych. To się nie zmieniło. To może nas, ta estetyka Trumpa, nazwijmy to taka publicznie pokazywana, może być krytykowana przez Unię Europejską, polityków unijnych, ale oni są dokładnie tacy sami, tylko o tym nie mówią, tak?
That's life. Takie jest życie. I to jest to zdanie właśnie kontrastujące wypowiedź Aleksandry Karasińskiej, Piotra Grzybowskiego, ale teraz kolej na
Nie zgadzam się tylko.
Ale przez to program jest ciekawszy.
Bogusława Chrabotę. Czy Amerykanie są naiwni?
<laughs>
Czy Amerykanie są naiwni?
Piotr, nie są absolutnie. Piotr dał klapsa Brytyjczykom, ale przypomnę, że 3/4 fantastycznych lokalizacji narciarskich w Courchevel, Paryż, Szwajcaria, tam wszędzie są Rosjanie. To kupowali Rosjanie od początku lat 90.
Kan.
wyprowadzając ukradzione oczywiście pieniądze z Rosji, inwestowano na Zachodzie. W związku z tym cały Zachód z Polską też jest po prostu beneficjentem tych oligarchicznych porządków, właściwie nieporządków w Rosji, które spowodowały, że to państwo wygląda jak wygląda, a na czele stoi bandzior. I to jest jedna rzecz. Druga rzecz, zadałeś fundamentalne pytanie, jak utrzymać Rosjan daleko od Europy, od przyszłej wojny w prosty sposób. Znaczy zachowując Ukrainę po stronie Zachodu. Ukraina jest i pozostanie buforem. Jak trudna do przejścia jest Ukraina, Rosjanie przekonują się od 3 lat. Te zdobycze na wschodzie są spore, ale to nie jest tak, że ten kraj rzucono na kolana. I myślę sobie, że po 3 latach wojny, nawet gdyby Putinowi przyszło do głowy, żeby promować partię typu Partię Regionów, czy przywrócić Janukowycza do Kijowa, to to jest niemożliwe. To znaczy naród tego nie przyjmie. Naród i wielka armia, bo cokolwiek by nie powiedzieć, to jest milionowa armia. W związku z tym to, co my musimy zrobić jako Zachód, wciąż Zachód, integralny Zachód, mimo to, że liderzy są nieodpowiedzialni, nieprzewidywalni i i naprawdę podatni na krytykę, no, mówiąc najbardziej eufemistycznie, to Zachód wciąż jest. NATO formalnie jeszcze istnieje. Nikt nie podważył roli NATO, nikt nie wyszedł z NATO. Co więcej, nawet gdyby Trump, ale ja mówię o bezpieczeństwie Europy i nas, Polaków, nawet gdyby Trump podjął decyzję o wyjściu z NATO, to zajmuje dłuższy czas, to są 2-3 lata, może nie zdążyć, tak?
Ale Ukraina nie jest w NATO.
W związku z tym ja jestem daleki po pierwsze od katastrofizmu, że tutaj Rosjanie stoją na granicy i właściwie już powinniśmy się poddawać. Po wtóre od determinizmu, że jesteśmy na to skazani. Natomiast chwała Bogu mamy jeszcze rozsądek, racjonalizm, jesteśmy w stanie się zmobilizować i w sensie politycznym, i w sensie dyplomatycznym, i w sensie gospodarczym. I musimy takie ryzyko brać pod uwagę. Natomiast przekonanie o tym, że Rosjanie od już za chwilę tutaj będą na przedmieściach Warszawy, jest kompletnie bez sensu. Myślę, że po epoce Trumpa, która szybciej minie niż nam się wydaje, przyjdą inni liderzy amerykańscy, którzy będą inaczej myśleli o świecie. Trump traci poparcie głównie w Stanach Zjednoczonych dzisiaj. Jego cud gospodarczy nie wyszedł, jego obniżenie podatków nie nastąpiło, ceny idą do góry, polityka migracyjna jest kwestionowana, bo to jest pozbawienie rynku pracy w Stanach Zjednoczonych przynajmniej 5% siły roboczej i tak dalej, i tak dalej.
Polityka migracyjna.
W związku z tym Trump albo zrozumie, że za tymi hasłami, powiedzmy sobie wprost, populistycznymi, charakterystycznymi dla takich partii jak Marine Le Pen czy w Polsce Kaczyński, prawda, jego formacja, że to było za daleko.
No
On musi wrócić albo do głównego nurtu i zacząć myśleć pragmatycznie, racjonalnie, tak, albo przegra z kretesem przede wszystkim w Stanach Zjednoczonych, a beneficjentami będziemy my.
to jest pytanie, czy wracający do władzy teraz Trump po wcześniejszym sprawowaniu prezydentury jest wypadkiem przy pracy, prawda? Czy to jest jednak znak trwałej zmiany, jaka zaszła w amerykańskim społeczeństwie?
Ale poczekaj jeszcze.
I czy Trump nie jest przypadkiem emanacją tej zmiany?
Tylko pamiętaj, że my nie do końca wiemy, co to jest Trump. Znaczy my jesteśmy w stanie opisać jego psychologię, jego chaotyczne myślenie, prawda, i tak, czy działanie. Natomiast my nie wiemy, jaki będzie finał kwestii negocjacji rosyjskich, rosyjsko-ukraińskich. Czy to się skończy zawieszeniem broni, na jakich warunkach i tak dalej. Boimy się oczywiście tego, żeby nie wydarzyło się to, co pięknie opisał Clausewitz. Wojna to kontynuacja polityki. A teraz może być tak, że po końcu wojny wracamy do polityki i Rosjanie uzyskują wszystko to, co chcieli na ścieżce politycznej, nie wojennej. Tego się bardzo, bardzo boję. Natomiast z jednej strony to obawy, które mamy i które powinny kierować naszymi działaniami, planami i tak dalej, ale druga rzecz to krytyczne myślenie, od którego nie możemy się odciąć.
I krótko Piotr Grzybowski ad vocem.
No też zgodzę się w części
Ale krótko, bo chcemy jechać dalej.
Spróbowałbyś się nie zgodzić.
to krótko się zgadzam. Krótko się zgadzam.
Krótko się zgadzam.
Nie, ale słuchajcie, nie ma alternatywy, proszę państwa, nie ma alternatywy. Donald Trump jest jedyną osobą, która wzięła odpowiedzialność za ten pokój, bo inni stali gdzieś tam z tyłu, chowali się za plecami w tej przeplatance. Donald Trump musi jakiś sukces osiągnąć, to jest ewidentne, to jest człowiek sukcesu, to jest zawodnik nie wagi ciężkiej, tylko wagi superciężkiej, tak? To jest jakby jedna rzecz. Czy
Albo nie.
Wręcz przeciwnie.
no tak, ale trwanie w tym, z czym się zmierzył przychodząc do prezydentury, było nieakceptowalne i jako jedyny wziął odpowiedzialność za to. Czy się uda, nie wiem. Trzymam kciuki, żeby się udało, bo ten jeszcze raz powtórzę, u ciebie to padało, polonocentryzm musi być, to znaczy my dzisiaj musimy dbać o swoje bezpieczeństwo również.
A Aleksandra Karasińska też trzyma kciuki za Trumpa mimo wszystko, czy nie?
Nie. Nie, w ogóle nie trzymam kciuków za Donalda Trumpa i w ogóle mam inny obraz tego polityka.
No ale jeśli nie Trump, to kto?
Mówicie o wojnie. Słuchajcie, ta wojna tak czy owak będzie trwała. Ja nie wierzę w trwały pokój, który wynegocjuje Donald Trump. Na razie widzę Putina, który owija sobie go wokół małego palca.
No to jeśli nie to, to co?
I skuteczne pomoc Ukrainie. Rosja również ma swoje problemy. Słuchajcie, gospodarka...
Czyli co, Polska powinna wysłać tam żołnierzy?
Ostatecznie tak, oczywiście. To znaczy w ramach jakiegoś ONZ-owskiego czy innego formatu europejskiego uważam, że tak.
A nie ma zgody w Polsce na to.
Oczywiście, że nie ma.
Czyli Europa powinna iść na wojnę z Rosją?
Nie. Ja uważam, że im bardziej my będziemy jako Europa popierać Ukrainę, właśnie o tym, o czym redaktor Chrabota powiedział, dawać pieniądze, zbroić,
Ale co to znaczy popierać Ukrainę?
Uczestniczyć w misji pokojowej, rozjemczej.
uczestniczyć w misji pokojowej, to jest wsparcie dla Ukrainy.
Tak.
Nie znaczy wcale od razu wojny, tylko gorącej, radykalne.
Gorącej.
Słuchajcie, broniąc Ukrainy, bronimy siebie i my to w Europie, politycy racjonalni wiedzą o tym, to o czym powiedział Bogusław. Ja nie wierzę, żeby Rosja dzisiaj chciała iść na wojnę z NATO czy Ukrainą.
A wierzy pani, że Francja, Niemcy chcą iść na wojnę z Rosją w sprawie Ukrainy?
Starmer i Macron zadeklarowali boots on the ground, czyli wojsko w Ukrainie.
To znaczy ilu żołnierzy?
Turcja też.
I Turcja.
Szalenie ważny czynnik.
To znaczy ilu żołnierzy są gotowi wysłać? 10 tysięcy?
Tego jeszcze nie wiemy.
20?
Nie ma co do tego konsensusu. Natomiast fakt, że jakieś wojska, jakieś grupy peacekeeping muszą być na granicy rosyjsko-ukraińskiej, czy to będą Chińczycy, Turcy, czy Hindusi, jak się mówi również. Im bardziej międzynarodowy ten korpus pokojowy będzie, tym lepiej oczywiście dla Europy. Problem jest taki, że nie chcą być tam Amerykanie.
I Polacy.
I to też się może zmienić, bo Amerykanie, jeżeli nie zrezygnują z NATO, i tak będą w to zaangażowani, nawet jeśli nie będzie ich boots on the ground. Natomiast to, co powiedziała Ola, jest fundamentalnie ważne. Jeżeli rzeczywiście uda się stworzyć siły rozjemcze, w skład których wejdą Chińczycy, Hindusi, Turcja, wtedy nie będzie pytań, ile ich możemy wysłać, bo możemy ich wysłać od cholery albo jeszcze więcej. Ale to będzie oznaczało, że to świat bierze odpowiedzialność za pokój.
No, wiara...
Turcja powiedziała, że wyśle tam żołnierzy, jeżeli zgodzi się na to Rosja.
No tak, ale to nie będzie...
Kropka.
No tak.
Kropka. A teraz ten sondaż dzisiaj...
Ale Turcja też jakby ściągnęła lejce, jak był konflikt przecież turecko-izraelski po tym ataku na Flotylę Wolności, prawda? Zerwała stosunki dyplomatyczne.
Teraz sondaż Rzeczpospolitej, bo chciałbym, żeby jeszcze dwa słowa powiedzieli Państwo o wyborach prezydenckich w Polsce. To jest ciekawy sondaż, kryteria, którymi chcą się kierować wyborcy. I te kryteria cztery, okazuje się, są ważne. Uczciwość, odpowiedzialność, mądrość i patriotyzm.
I wykształcenie jeszcze.
Też jest wykształcenie, ale jaka jest kolejność?
Ja się...
Bo to jest ciekawe. Pierwszy tutaj, jeśli chodzi...
Pierwsza uczciwość.
Tak, pierwsza uczciwość.
Synonim prawość.
Ale kandydaci, w jakim stopniu poniższe cechy kandydatów i kandydata na prezydenta państwo identyfikują? No i odpowiedzi są takie, że pierwszy jest Rafał Trzaskowski, drugi Szymon Hołownia, trzeci Sławomir Mentzen, czwarty Karol Nawrocki. Dlaczego czwarty Piotr Grzybowski?
<laughs> No bo już podium zajęte, no <laughs> dlatego czwarty, nie no, poważnie, ale ja słuchajcie, odniosę się inaczej. No jakbyśmy sobie popatrzyli, się ucieszyłem, bo czytałem ten sondaż dzisiaj i komentarz Bogusława zresztą fajny, jak zawsze. I to są takie, słuchajcie, cechy kardynalne, takie cnoty kardynalne, prawda? <laughs> Jeszcze wiara, nadzieja, miłość, czyli, ale tutaj odkrywamy jedną rzecz, to znaczy, że jakieś takie endemiczne, takie podstawowe rozumienie, aksjologiczne rozumienie tego, jakimi cechami ma się kształtować, jakie ma cechy mieć kandydat na prezydenta, no są bardzo, bardzo typowe dla katolickiego polskiego narodu. Niezależnie od tego, jaki mamy stosunek osobiście, czy jesteśmy wierzący, czy niewierzący. To się nie zmieniło.
Rzeczpospolita pisze, co ciekawe, nawet w stereotypowo męskiej kategorii odwaga były bokser Karol Nawrocki przegrywa ze Sławomirem Mentzenem.
To się nie zmieniło.
Dlaczego?
Nie wiem, no sondaż być może te cechy nie są do końca czytane przez niego. Myślę, że Karol Nawrocki ma problem, jakby nie tyle on, co może sztab z identyfikacją jeszcze, bo ona jest, powiedziałbym, robiona z identyfikacją tego kandydata w ramach swojego obozu, którego popiera.
Czym?
Myślę, że to nie jest do końca...
Znaczy, że ludzie go nie znają.
Tak.
Myślę, że nie do końca jeszcze jest jakby, czy celuje w tą grupę, jak to się nieładnie mówi, ale to tak trzeba nazwać chyba grupę docelową, ale to jest rzecz chyba ważniejsza, co ten sondaż pokazuje, że potrzebujemy pewnie jakiegoś mechanizmu, takiego assessmentu, takiego Takiej próby sprawdzenia kandydatów, zanim oni na przykład będą formalnie już zgłoszeni jako kandydat na pierwszego obywatela Rzeczpospolitej, prawda? No bo dysproporcja na przykład, gdybyśmy zrobili jakąś cezurę wykształcenia, no to mamy też przepaść, prawda? Od doktorów do maturzystów, prawda?
Aleksandra Karasińska, co pani myśli o tym sondażu?
Można tak powiedzieć.
Że panią coś zaskoczyło?
No ja myślę, że nie. Ja myślę, że to jest taki sondaż z kategorii mądry, ładny i bogaty, a jeszcze dodatkowo <laughs> okazały.
I przystojny.
Okazały. Ja myślę, że brakowało tam Bogusław, okazały, czy jest kandydat. Widać po tym sondażu, że nic nie zastąpi dobrej kampanii prowadzonej dynamicznie w całej Polsce, na którą są pieniądze. I jak widać, jak patrzymy na badania opinii publicznej, no to widać, że Karol Nawrocki czy też Tadeusz Bodyr, co się już niektórym myli, jemu chyba się też myli, że on ma gorsze poparcie niż sama partia Prawo i Sprawiedliwość, co pokazuje, że ten jego potencjał jest słaby, bo w takich wyborach na konkretnego kandydata, kiedy powinien zmierzyć się właśnie Trzaskowski, ten obóz liberalno-lewicowy z właśnie panem Nawrockim, czyli tym obozem prawicowym, czy skrajnym, czy populistycznym, no to on powinien rosnąć, powinien dostać więcej w takich jasnych wyborach 50 na 50, powinien dostać więcej niż partia. No a dostaje mniej, co oznacza, że jest słabym kandydatem i ta kampania idzie słabo po prostu.
Ale to co ciekawe też jest, jeszcze dokończę tę swoją myśl, czy ten sondaż też pokazuje pewną słabość kandydatów wszystkich. Ja tutaj nie będę pytią delfijską, nie będę wyrokował, dlaczego kto na pierwszym, kto na trzecim i piątym i tak dalej, tak? Ale Polacy oczekują pewnej ponadpartyjności, prawda? Bo te cechy, które są wybite w tym sondażu, one nie są partyjne, one są narodowe, one są propaństwowe, one jakby sięgają właśnie do aksjologii, naszego rozumienia, poczucia sprawiedliwości, prawości, do wartości, do tego, co stanowi fundament, prawda?
Do wartości.
I to jest bardzo dobry, bardzo, bardzo pozytywna rzecz w tym sondażu. Tak go odczytuję. No, marzyłby mi się taki, powiedzmy, no nie wiem, współczesny Gabriel Narutowicz, czy powiedzmy, nie wiem, prezydent Mościcki, profesor. Przecież mamy kilku profesorów fajnych w Polsce, mądrych ludzi, zaangażowanych, patriotów i tak dalej, uczciwych, prawych i te wszystkie cechy myślę, że można...
Może książę Czartoryski by się też przydał czasem, myślę.
No może Józef Piłsudski też, nie wiem, on różnie.
Bo sanację to przerabialiśmy.
Różnie, no ale wracamy do historii.
Ale co ciekawe, mnie zadziwiło to, że ludzie w mniejszym stopniu oczekują na przykład charyzmy. Mieliśmy charyzmatycznego prezydenta Lecha Wałęsę, który przegrał no, mimo swojej charyzmy z lepszym, sprawniejszym, sympatyczniejszym wtedy Kwaśniewskim.
Ale słuchajcie, ja myślę, że...
Dziwi mnie, pozwól tylko skończyć jeszcze to, że odwaga nie jest w cenie w czasie wojny.
No.
Liczy się na przykład ta uczciwość numer jeden. To jest szalenie ważne. Chyba ludzie są zmęczeni tym wciąż wałkowanym także przez media procederem okradania państwa. Znaczy, że chcieliby prezydenta, który jako patriota stawia sobie na pierwszym polu państwo, naród i polską państwowość jako wartość niepodważalną, ale zarazem ma czyste ręce, to znaczy nie uczestniczy, nie jest skalany jakimś takim procederem okradania państwa. No to jest moim zdaniem odbicie tych współczesnych trendów i historii medialnych, które my pokazujemy. Co ciekawe w wykształceniu, popatrzcie, Hołownia ma wyższy wskaźnik, jeśli idzie o wykształcenie, troszeczkę niższy od Trzaskowskiego. Ani jeden, ani drugi nie ma doktoratu. Nawrocki ma, prawda?
No, Trzaskowski też chyba ma, nie?
Ludzie tego nie zauważyli, że Nawrocki jest dobrze wykształconym człowiekiem, prawda? Przynajmniej w sensie formalnym.
No, ale zobacz, jaki on ma wizerunek. On ma wizerunek dresiarza, bramkarza.
A właśnie, myśmy tutaj o tym nieraz mówili, że jak ja zamykam oczy, wciąż widzę Nawrockiego na sali ćwiczeń w szarym dresie, prawda? I wydaje mi się, że to był fundamentalny błąd. Organizatorzy, czy też spin doktorowie, którzy organizowali jego kampanię, wydawało im się, że w trakcie wojny, że w dobie wojny, zagrożenia, trzeba wybijać te cechy waleczności byłego boksera, odważnego człowieka. I tak. Okazuje się, że nie. Polacy nie oczekują charyzmy, odwagi, stanowczości. Oczekują uczciwego, porządnego obywatela, który jest patriotą i który ma depozyt mądrości po to, żeby sobie radzić z trudnymi problemami, z którymi się stykamy jako społeczeństwo.
No ale to wiesz, a ta odwaga to też, no pytanie, jak ją rozumiesz, tak? Znaczy odwaga to nie znaczy jakiś taki szalony, szalony skok do przodu, prawda, na bagnety czy na armaty.
Odwaga cywilna, ja myślę przede wszystkim.
Odwaga to
Tak.
też jest umiejętność, to też jest roztropność, odwaga to też jest jakby móc...
Nie, Piotrek, odwaga i roztropność to są dwie różne cechy. Roztropność jest bliżej mądrości niż osobistej cywilnej odwagi, bo osobista cywilna odwaga to jest umiejętność stawania przeciwko wszystkiemu i wszystkim,
To znaczy, to ja bym,
Ale w sumie macie
prawda?
to w
rację.
Nie zawsze z sensem.
takim razie odwaga to znaczy, pozwól, to jeżeli to odwaga, wzięcie odpowiedzialności za podejmowanie decyzji. I myślę, że taki tryb bym to przypisał do tej cechy.
Ale ja myślę, że zwycięzcą tego sondażu to są wyborcy, Polacy, którzy odpowiadają, że chcą prezydenta, który jest uczciwy, odpowiedzialny, mądry i jest patriotą.
To prawda.
No nic dodać,
Bogaty, przystojny,
Ale
nic ująć.
wybitny, a resztę nas już nie interesuje.
ja wrócę do tego, co powiedziała Ola na koniec, które to wydaje mi się to doskonałą puentą naszego programu. Cechy cechami, a kampania kampanią. Tak naprawdę wygrywa ten, kto ma dobrze, profesjonalnie robioną kampanię, wyciągając też wnioski z sondaży.
No ja myślę, że nie bez znaczenia są też notowania rządu w tle, ale to już jest temat na zupełnie inną, kolejną rozmowę. Aleksandra Karasińska, dyrektorka Fundacji Ringier Axel Springer. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Bogusław Chrabota, Rzeczpospolita. Dziękuję.
Bardzo dziękuję, miłego dnia.
I Piotr Grzybowski, publicysta. Kłaniam się.
Kłaniam się Państwu, miłego dnia.
Ja się nazywam Grzegorz Chlasta, Aleksandra Głogowska poranek wydawała. 9:00.